Waldemar z Rolnik szuka żony ostro o programie. Mówi o swojej naiwności. Waldemar z 10. edycji Rolnik szuka żony bez wątpienia zapisał się w historii programu jako jeden z najbardziej kontrowersyjnych uczestników. Jego udział od samego początku wzbudzał ogromne emocje wśród widzów, a każde kolejne odcinki wywoływały lawinę komentarzy w mediach społecznościowych. Teraz Waldemar podsumował swój udział w programie. Padły pełne żalu słowa. Waldemar i poznana przez niego w Rolniku Dorota należą do grona par, które widzowie Rolnika szuka żony do dziś przywołują jako najlepszy dowód na to, że telewizyjny eksperyment może przerodzić się w prawdziwą miłość. Poznali się w 10. edycji programu, a jak sami podkreślają, dopiero życie po zakończeniu emisji show utwierdziło ich w przekonaniu, że podjęli właściwą decyzję. Jednak w trakcie programu 42-letni Waldemar początkowo związał się z Ewą, ale ta relacja szybko zaczęła się komplikować. Narastające nieporozumienia sprawiły, że Rolnik w finale zaskoczył widzów, zakończył związek z Ewą i postanowił dać drugą szansę Dorocie, którą kilka tygodni wcześniej odesłał z gospodarstwa. Ten niespodziewany zwrot akcji okazał się kluczowy. Po zakończeniu zdjęć Dorota i Waldemar szybko odnaleźli wspólny język, odkrywając, że łączą ich podobne wartości i plany na przyszłość. Ich relacja nabierała tempa już z dala od kamer, a wspólne życie przestało być tylko telewizyjnym scenariuszem. We wrześniu 2024 roku para powitała na świecie córkę Dominikę Marcelinę. Waldemar z Rolnik szuka żony o swoich błędach w programie. Z perspektywy czasu Waldemar otwarcie mówi o błędach, które popełnił przed kamerami. W serii pytań i odpowiedzi na Instagramie zapytany o to, co zmieniłby w swoim udziale w Rolnik szuka żony, nie miał wątpliwości. Na pewno nie dałbym się wkręcić w telefon na wizji. Ograniczyłbym też zaufanie do niektórych osób, którym od początku je okazałem, a wyszło jak zawsze, przyznał szczerze Waldemar z Rolnik szuka żony. Rolnik podkreśla jednak, że najważniejszą zmianą byłoby zupełnie inne podejście do relacji z Dorotą, która ostatecznie okazała się dla niego kluczową osobą.
Najważniejsze, co bym zmienił, to od razu budowałbym relację z Dorotą. Bez ulegania chwilowym emocjom i błędnym wyborom. Więcej rozmawiałbym też z dziewczynami wtedy, gdy nie było już kamer wieczorami. Myślę, że wtedy podjąłbym właściwą decyzję od samego początku, dodał. Słowa Waldemara pokazują, że udział w programie był dla niego nie tylko telewizyjną przygodą, ale także cenną lekcją. Choć 10. edycja Rolnika szuka żony przyniosła mu sporą dawkę krytyki, dziś sam potrafi spojrzeć na swoje zachowanie z dystansem i wyciągnąć odpowiednie wnioski.